Cześć, ja się nazywam Marek Janigacz i zapraszam Was do kolejnego odcinka programu 3x3. Dzisiaj opowiem Wam, co planowanie ma wspólnego z Kurtem Vonnegutem. Chodźmy. Niedaleko się przemieściliśmy, a właśnie o przemieszczenie, tylko że mentalne, dzisiaj nam chodzi. Kurt Vonnegut był pisarzem. Pisał książki i pisał je w pewien specyficzny sposób. Dlaczego? Ponieważ jako pierwszy pisał ostatni rozdział. Wszystkie wątki, które miały się pojawić w książce, właśnie w tym ostatnim rozdziale musiały się połączyć. Następnie przechodził do przedostatniego rozdziału i zastanawiał się, co tam się musi pojawić, co tam się musi wydarzyć, żeby rzeczy, które są w ostatnim rozdziale już napisane przez niego, mogły mieć sens i były logicznie powiązane. Następnie przechodził do przedprzedostatniego rozdziału i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu, na samym końcu pisał pierwszy rozdział. Strategia Kurta Vonneguta w planowaniu wygląda dokładnie tak samo. Zaczynajcie z wizją końca. Opiszcie projekt i cel, który chcecie osiągnąć, jako zrealizowany, że udało się to wszystko zrealizować. Opiszcie, co wtedy macie, jak się czujecie, to też jest bardzo ważne. I zróbcie sobie właśnie takie przejście mentalne i cofnijcie się o jakiś odcinek czasu, na przykład o tydzień czy dwa, i opiszcie, co wówczas musicie mieć zrobione, co już na 100% jest zrealizowane, czego jeszcze Wam brakuje, ale jest na tyle blisko, że za ten tydzień czy dwa jesteście w stanie osiągnąć 100% realizacji całego celu. Następnie przejdźcie znowu kilka kroków w tył i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu dojdziecie do pierwszego kroku, który wykonacie prawdopodobnie dzisiaj albo jutro. Wszystko <laughs> zależy od Waszego podejścia. Strategia Kurta Vonneguta nie zakłada, ile tych kroków powinno się znaleźć. To od Was zależy oczywiście od projektu, jak duży on jest. Polecam Wam, żebyście opisywali sobie projekt na 100% realizacji, 90, 75, 50, 25, 10, 5. No i właśnie ten pierwszy krok. Strategia Kurta Vonneguta pozwala Wam już na etapie planowania dostrzec, że coś może się nie spinać w trakcie realizacji. Na przykład cel jest zbyt ambitny, albo ten czas jest jednak trochę za krótki. Zachęcam Was do skorzystania z tej metody. Spróbujcie rozpisać sobie, nie wiem, kolację, którą przygotujecie dla swojej rodziny właśnie w ten sposób. 100% to jest zjedzona kolacja i zadowolona rodzina. A co musicie zrobić 10 minut przed tym krokiem? Zachęcam Was do korzystania z tej techniki i do czytania książek, nie tylko Kurta Vonneguta. Cześć!